No, już w tym dolnym lustrze nie widzę. No, takie wjazdy są mega pojebane, ale tak projektują te sklepy. Jeszcze bardziej się podłamie. Dobra, tu mi przechodzi, o. Heh. Nie ma chuja na Krzysztofa. Udało się za pierwszym razem. Oczywiście jak ktoś tutaj nie wiedzie za pierwszym razem, to nie jest żaden wstyd. Bo ja też nie zawsze wjeżdżam tutaj za pierwszym. Czasem sobie pociągam do przodu, żebym zaczął coś widzieć. No i... Dobra, te awaryjne wyłączę, bo to mnie już wkurwia. <clears throat> Zobaczcie, co ja widzę. Coś tam jest, jakieś schodki tam widać, bo ja wiem, że tam te schody są. Oczywiście tutaj do rampy się chyba, z tego co pamiętam, nie dobija. Bo to jest tak zwana rampa z takim opuszczanym pomostem. Muszę się troszkę oddalić. No to są tak te ograniczniki idiotycznie zrobione, że można zajebać w te, w te schodki, więc idę sobie obczaić. O kurwa.
O, widzicie. Ogranicznik jest tutaj, więc mógłbym się teoretycznie do tego przytulić, ale wtedy <laughs> zajebałbym w to. Dobra. Troszkę się oddalę bardziej na prawą stronę. Ech, głupota. No to jest po prostu przykład głupoty projektantów. Dobra. Kurde. No teraz już w, w schody nie zahaczę na pewno. Gdzie tam ten ogranicznik? Kurde, tutaj chuja widać. Szczerze powiedziawszy. Jeszcze pomost opuścili, tak żeby w niego zajebać naczepą. Też fajnie z ich strony. Dobra. Na razie nie będę podjeżdżał, tylko zadzwonię na sklep, żeby ktoś tam przyszedł, podniósł to dziadostwo i mi kiwnął, w którym momencie się zatrzymać. Dobra, na razie gaszę dziada.